Witam Was serdecznie, dzisiaj przygotowałam tag, tylko mi się wydaje to bardzo rasistowskie. Common White Girl Tag. Tak, jestem biała. Można powiedzieć, że nazwa tego tagu to vlog przeciętnej białej dziewczyny. Nie wiem, o co chodzi. Nie czytałam wcześniej pytań, także mam nadzieję, że mnie zaskoczą. Ulubiony napój ze Starbucksa. Ja nienawidzę kawy, kawa to zło, kofeina, jestem dzieckiem. Do Starbucksa lubię chodzić, bo mają fajne kubki, ładne wnętrza i dobrą, gorącą czekoladę. Najlepszy napój ze Starbucksa dla mnie to coś, co nie ma kawy. Długo zajmuje Ci przygotowanie się rano? Definitywnie niedługo, ponieważ w sumie przygotowanie na co? Do szkoły? Potrafię się wyrobić w dziesięć piętnaście minut, a do... Do czego można iść rano? W zasadzie są wakacje, ja przez cały czas chodzę w piżamy, także moje przygotowanie to nic. Ile około selfie sweet foci robisz dziennie? Mało? Ile obserwujących i zdjęć masz na Instagramie? Zaraz sprawdzę. Ej, ale fajnie! Akurat dzisiaj walnęło mi sto zdjęć. Obserwujących osiem tysięcy czterysta czterdzieści osiem. Tak w ogóle zapraszam na mojego Instagrama. Czy mówisz L O L lub oh my god publicznie? Nie, nie mówię. Jestem taką typową białołaską, że takie sformułowania to nie dla mnie. Nie wiem za bardzo, o co chodzi w tekście publicznie. Ja nie mam życia publicznego, ale na przykład w es em esach często piszę oh my god albo lol. Czy nosisz jeden element garderoby więcej niż jeden raz? Nie, jestem jak Paris Hilton. Kupuję koszulkę, ubieram i wyrzucam. Czy jesteś rasistką? Nigga, nigga, yo, motherfucker. Jestem biała, jak mój tata. Nie jestem rasistką, jestem bardzo tolerancyjna do wszystkiego, naprawdę wszystkiego. Pokój, miłość, tolerancja. Ile masz tweetów? Nie mam Twittera, nie ćwierkam. Instagram, Twitter czy Tumblr? Chyba Instagram, bo wklejam codziennie jakąś foteczkę i w sumie nawet się trochę wkręciłam, a z drugiej strony kocham sobie oglądać Tumblry innych ludzi i w sumie lubię Tumblra. Nie wiem. Na jaką czynność poświęcasz najwięcej czasu? Najwięcej czasu poświęcam na spanie. To jest takie chore, ale ja w te wakacje naprawdę praktycznie codziennie wstaję o czternastej. Raz wstałam o szesnastej, ale fakt, że chodzę spać o piątej rano, także no, naprawdę gdybym mogła spać, spałabym cały czas. Kto jest twoim ulubionym youtuberem? <laughs> Szalona Zuzia. Jak często malujesz paznokcie? Nigdy nie maluję paznokci, jestem człowiekiem bezpaznokciowym. Czy jesteś zakupoholiczką? Nie, nie sądzę. Niestety rzadko chodzę na zakupy, jak już kupuję coś przez internet i jest to bardzo rzadko. Ja noszę bardziej rzeczy stare, zużyte, <laughs> rzeczy po tacie lub starszym bracie, po dziadkach, jakieś takie... Mam też problem z kupowaniem w centrach handlowych, ponieważ takie sieciówki nie za bardzo do mnie przemawiają i ogólnie jak już coś kupuję, to naprawdę muszę to przemyśleć, dopiero wtedy kupuję. Ile razy oglądałaś Wredne dziewczyny?
Aha, już rozumiem ten tag. A jestem wredną dziewczyną, nie możesz z nami usiąść, w środę nosimy różowe. Jezu, trochę razy oglądałam ten film. Fil- Lubię nawet ten film, ale jednak wolę obejrzeć coś takiego, co polecam, na przykład w panierce czy krówce. Czy posiadasz dużo ubrań? Posiadam jedną szafę ubrań. Czy robisz zdjęcia jedzenia przed tym, jak je zjesz? Jeśli owe jedzenie wygląda ładnie, to robię, a jeśli wygląda ohydnie, jak zazwyczaj wygląda, to nie robię. Czy codziennie masz na sobie makijaż? To jest w zasadzie zabawne, bo ja makijaż mam tylko wtedy, kiedy kręcę filmik. Jak można się malować, jak się ma dzień totalnego pierdolingu, kiedy się leży w wyrze i y, nawala w Simsy lub po prostu jest na YouTubie? Jak można się malować? Maluję się tylko wtedy, kiedy muszę. Jakie są twoje średnie oceny w szkole? Słabe i jestem z tego dumna. Jak najczęściej układasz włosy? Robię tak. I tak. I mam. Czy zawsze wyglądasz korzystnie? Definitywnie nie. Można by rzec, że w środku, gdzieś tam głęboko w sercu, jest we mnie naprawdę brudny, okropny, świński człowiek. Wydaje mi się, że w poprzednim wcieleniu byłam jakimś skunksem lub kotem, który mieszka w śmietniku. Nie wiem, ale naprawdę nie zawsze wyglądam korzystnie. I tym sposobem dotarliśmy do końca tego super rasistowskiego tagu. Jeśli lubicie, kiedy nagrywam takie tagi i odpowiadam na takie pytania, kto w ogóle robi te tagi, to piszcie w komentarzach lub dajcie łapkę w górę, to będę wiedziała, że takie coś ma się pojawiać. Jeśli uważacie, że to jest totalny shit, to... no, to... to tyle. Pa, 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 pa.